Skąd wiesz, że właśnie zostałeś, zostałaś odrzucony przez toksyka? Książę, księżniczka zaczyna karać cię ciszą. Coraz częściej mamy drobne kłótnie. Zaczyna się dystansować od ciebie. Zaczynają spędzać z tobą mniej czasu. Siedzi cały czas na telefonie, kiedy jesteście razem. Nie okazuje zainteresowania tym, co mówisz lub robisz. Opowiadają żałosne kłamstwa o tym, jak rzekomo spędzają czas. Zanik intymności, a w zasadzie całkowity brak intymności. Unikanie wychodzenia z tobą gdziekolwiek. Ignorowanie twoich połączeń i SMS-ów. Unikanie kontaktu wzrokowego. Nieuzasadniona irytacja, gdy jesteś w pobliżu. Nieustanna krytyka w kierunku twoich działań. Poczucie, że coś jest nie tak. Krytykowanie na przykład twojego gotowania. Zauważalna zmiana w mowie ciała. Przejście od słodkiego do paskudnego zachowania. Zwiększone wykorzystywanie emocjonalne. Spanie w oddzielnej sypialni. Zachowuje się chłodno i z dystansem. Odmowa pomocy w pracach domowych. Chwiejność, labilność emocjonalna.